Witaj, ukochana duszo. Dziś anioły mają dla ciebie wyjątkową wiadomość. Chcą, abyś wiedziała, że ta osoba to nie byle kto. Jest w niej coś potężnego i wyjątkowego, co zostało potwierdzone przez anioły. Ta istota emanuje szczególną energią, światłem, które płonie intensywnie i głęboko porusza wszystkich wokół. To nie jest zwyczajna osoba. Niesie w sobie siłę, która wykracza poza to, co widać oczami. Anioły potwierdziły, że ma wyjątkowy cel i szczególną misję w tym życiu. Gdy ją widzisz, nie dostrzegasz jedynie człowieka, lecz kogoś wybranego, by odmienić świat. Anioły chcą, byś wiedziała, że ta osoba ma czyste serce i jasną duszę. Potrafi kochać głęboko i nieść światło do życia tych, którzy ją otaczają. Jej obecność to dar, a jej energia potrafi przemieniać przestrzenie i serca. Dziś anioły potwierdziły coś potężnego na temat tej osoby. Chcą, byś wiedziała, że ma wyjątkową misję i jedyny w swoim rodzaju cel. Została wybrana, by przynieść światu wartość nie do opisania. Jej obecność to dar, a jej energia potrafi przemieniać życie. Ta osoba ma wewnętrzne światło, które płonie intensywnie. Potrafi oświetlać ścieżki tych, którzy są wokół niej. Jej energia jest zaraźliwa, a obecność przynosi komfort i pokój. Anioły potwierdziły, że ma szczególny cel i wyjątkową misję. Anioły chcą, abyś wiedziała, że ta osoba jest wyjątkowa i jedyna. Emana jej przez głęboko porusza każdego wokół. Jej obecność to prawdziwy dar, a jej wewnętrzne światło potrafi oświetlać ścieżki wszystkich dookoła. Dziś anioły ponownie potwierdziły coś potężnego na temat tej osoby. Chcą, byś wiedziała, że ma czyste serce i lśniącą duszę. Potrafi kochać głęboko i przynosić światło tym, którzy ją otaczają. Ta osoba emanuje niezwykłą energią, porusza serca głęboko i przynosi ukojenie. Jej obecność to dar, a jej światło dosłownie oświetla ścieżki tych wokół niej. Anioły potwierdziły, że ma wyjątkowy cel i osobistą misję w tym życiu. Anioły chcą, byś wiedziała, że ta osoba ma czyste serce i jasną duszę. Potrafi kochać z całego serca i przynosić światło do życia tych, którzy ją otaczają. Jej obecność to dar, a jej energia potrafi przemieniać przestrzenie i serca. Dziś anioły potwierdziły coś niezwykłego o tej osobie.
Chcą, żebyś zrozumiała, że ma wyjątkowy cel i szczególną misję w tym życiu. Została wybrana, by czynić dobro i nieść światło ludziom, którzy ją otaczają. Jej obecność to dar, a jej energia potrafi przemieniać wnętrza i serca. Ta istota emanuje wyjątkową energią, która porusza głęboko każdego wokół. Jej obecność to prawdziwy dar, a jej wewnętrzne światło potrafi oświetlać ścieżki innych. Anioły potwierdziły, że ma czyste serce i jasną duszę. Anioły chcą, żebyś wiedziała, że ta osoba ma wyjątkowy cel i specjalną misję w tym życiu. Została wybrana, aby zmienić świat i nieść światło ludziom, którzy ją otaczają. Jej obecność to prezent, a jej energia potrafi przekształcać przestrzenie i serca. Dziś anioły znów potwierdziły coś potężnego o tej osobie. Chcą, byś wiedziała, że ma czyste serce i jasną duszę. Potrafi kochać głęboko i przynosić światło tym, którzy są jej bliscy. Jej obecność to dar, a jej energia potrafi przemieniać przestrzenie i serca. Ta osoba ma wewnętrzne światło, które płonie jasno. Potrafi rozświetlać ścieżki tych, którzy się wokół zbierają. Jej energia zaraża, a obecność napełnia spokojem i poczuciem bezpieczeństwa. Anioły potwierdziły, że ma wyjątkową misję i osobisty cel. Anioły chcą, byś wiedziała, że ta osoba jest wyjątkowa i jedyna. Emana jej głęboko porusza wszystkich wokół. Jej obecność to prezent, a jej światło potrafi oświetlać każdą ścieżkę, po której stąpa. Dziś anioły potwierdziły coś potężnego o tej osobie. Chcą, abyś wiedziała, że ma czyste serce i świetlistą duszę. Potrafi kochać głęboko i przynosić promień światła tam, gdzie jest potrzebny. Ta osoba emanuje szczególną energią, która głęboko dotyka każdego, kto jest wokół niej. Jej obecność to dar, a jej wewnętrzne światło potrafi oświetlać ich ścieżki. Anioły potwierdziły, że ma szczególną misję i wyjątkowy cel w tym życiu. Anioły chcą, byś wiedziała, że ta osoba ma czyste serce i jasną duszę. Potrafi kochać całym sercem i nieść światło do życia osób wokół. Jej obecność to prezent, a jej energia potrafi przekształcać przestrzenie i serca. Dziś anioły znów potwierdziły coś potężnego na temat tej osoby. Chcą, żebyś wiedziała, że ma wyjątkowy cel i niezwykłą misję w tym życiu. Została wybrana, by zmieniać świat i rozświetlać życie tych, którzy ją otaczają. Jej obecność to prawdziwy dar, a jej energia potrafi przemieniać serca i otoczenie. I nawet jeśli czasem ta osoba wątpi w siebie, anioły nalegają, by pamiętała, to część boskiego planu, istotny element wielkiej układanki życia. To nie przypadek, że jest tam, gdzie jest.
Każdy krok, każda łza, każdy uśmiech mają znaczenie. Nawet w pochmurne dni kryją się błogosławieństwa. To osoba, która wyciąga rękę, gdy nikt inny tego nie robi. Która słucha bez osądzania, obejmuje całą duszą, daje obecność, nawet gdy brakuje jej sił. Jej serce bije współczuciem, a jej dusza staje się przewodnikiem dla tych, którzy zagubili samych siebie. Anioły mówią, że to osoba kanałem uzdrowienia. Jej głos potrafi uciszać burzę, a słowa są balsamem dla strapionych serc. Może nie dostrzegać własnego wpływu, bo czyni dobro naturalnie, nie szukając uznania. Ale wszechświat to widzi, anioły odnotowują, a światło, które rozprasza, powraca pomnożone. Ta osoba jest także wojowniczką. Stawiła czoła cichym bitwom, bólowi, który zna niewielu, a jednak wybrała, by pozostać delikatna, zachować wiarę i nadal szerzyć miłość. To duchowa siła, to niebiańska odwaga. Ta wytrwałość świadczy, że idzie wspierana przez wysokości. Anioły chcą, by wiedziała, że nie musi nieść wszystkiego sama. Są przy niej, czujni, gotowi zdjąć ciężar z jej barków. Wystarczy ciche wezwanie, westchnienie w myślach, a wsparcie nadejdzie, często pod postacią codziennych małych cudów. Jest narzędziem boskości. Tam, gdzie staje, pojawia się światło. Tam, gdzie przemawia, głosi prawdę. Tam, gdzie kocha, przemienia. Niech nigdy nie zapomni. Jest istotą światła, prowadzoną i wspieraną przez najwyższą mądrość. Dziś bardziej niż kiedykolwiek anioły okrywają ją skrzydłami ochrony. Szeptają nadzieję, odnawiają siły i mówią: idź dalej. Idziesz dobrą drogą. Nawet jeśli nie widzisz, już rozświetlasz świat. Niech anioły okryją cię światłem, ochronią twoją drogę i ukoją serce spokojem i nadzieją. Niech każdy twój krok prowadzi miłość i boska mądrość. Amen.